Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmiku. Dziś przychodzę do Was z testem palety, która swego czasu była mega pożądana i była to tak naprawdę pierwsza współpraca Makeup Revolution z polską influencerką, blogerką urodową. Mianowicie chodzi tutaj o paletę, która powstała we współpracy z Maxineczką, czyli Revolution Maxineczka Beauty Legacy. I to jest Travel Friendly Makeup Palette, czyli jest to paleta do makijażu zarówno twarzy, jak i oczu. Mamy tutaj w środku zarówno cienie do powiek, jak i właśnie rozświetlacz, róż i bronzer. Dzisiaj wykonam sobie właśnie tą paletą makijaż. Wiem, że jestem pewnie ostatnią osobą na YouTubie, która właśnie tą paletę ma w swoich dłoniach, ale nie mogłam się oprzeć i zapłaciłam za nią piętnaście złotych. Ona w cenie regularnej kosztuje pięćdziesiąt, a ja zapłaciłam za nówkę sztukę nieśmiganą właśnie piętnaście złotych, bo w Hebe trwają mega wyprzedaże, naprawdę do siedemdziesięciu procent, więc jeśli jeszcze tam nie byliście, no to koniecznie zajrzyjcie. A ja właśnie sięgnęłam po tą paletkę. Mam nadzieję, że mnie zawiedzie albo mnie nie zawiedzie. Przetestujemy ją, ponieważ na przestrzeni tego czasu, od kiedy ona jest na rynku, słyszałam tak masę różnych y, opinii na jej temat, że chciałabym ją przetestować właśnie na sobie i swoją opinię wydać. Mam, y, mam nadzieję, że będzie spoko. Więc co, przybliżę się nieco do Was, no i zaczynamy malowanie. Ok, zbliżyłam się do Was, tak jak wspomniałam, w palecie mamy bronzer, róż i rozświetlacz. Widzicie, ten rozświetlacz przyszedł do mnie taki, ja w ogóle nie macałam tej paletki. No, słabo, chociaż wszystko było mega zabezpieczone. No i mamy właśnie dziewięć cieni, które pozwolą nam, mam nadzieję, wykonać jakiś fajny makijaż. Ja więc rozpoczynam i co robię? Sięgam po taki dość duży pędzelek puchaty i tym cieniem Canvas, czyli tym beżem, będę sobie jakby gruntować całą moją powiekę. Mam tutaj korektor troszeczkę, więc sobie go tutaj rozetrę. Fajnie, że paleta ma lusterko, to jest naprawdę super. Nie musimy brać ze sobą lusterka, ponieważ jest to paleta dedykowana wyjazdom. Sama nazwa wskazuje, czyli tutaj mamy travel, travel friendly. Dobra, więc daję tutaj by całą, na całą powiekę ten yy, beżyk. Na pierwszy rzut ta paleta się nie sypie. Cienie się nie sypią, cienie są na pędzlu. Yy, pigmentacja taka, no spoko. Szczerze za bardzo nie widzę tutaj tego mojego cienia, no ale zobaczymy, jak będzie dalej.
Mam ujednolicone już oko, więc zaczynam yy, bawić się w zewnętrznym kąciku. Może polecę sobie teraz z, za, tutaj z, zrobię załamaniem powieki yy, i sobie lekko go wymodeluję i użyję do tego celu tego cienia, który nazywa się Brick, yy, ponieważ ten jest dla mnie troszeczkę ten aż yy, troszkę chyba jednak za yy, chłodny. Nie wiem, czy słyszycie ten wiatr. Jest masakra. Troszeczkę też zmieniłam ustawienia, bo chyba byliście, byłam troszeczkę za ciepła, więc jestem troszeczkę chłodniejsza. Tutaj zaznaczam całą powiekę ruchomą, jak widzicie, i troszeczkę wyjeżdżam na zewnątrz. Pędzel duży, cień, spoko. Robię to delikatnie, żeby też tego za dużo nie nałożyć. I stworzyć taką chmurkę koloru. Dalej, drugi cień i on się nie osypuje, więc naprawdę to jest ok. No, pigmentacja mogłaby być większa, ale nie, nie, nie na razie nie oceniam, bo pracuje mi się z nimi dobrze. To, że trzeba tam dwa razy dołożyć tych matów na razie, no to normalka. Lepiej dołożyć, niż potem bawić się, żeby to wszystko jakoś niwelować. Wyszło coś takiego, wygląda to spoko. Teraz sięgam po cień Smoke, to jest też taki bardzo ciemny, zimny brąz i nim sobie zaznaczę zewnętrzny kącik, ponieważ bardzo bym też chciała użyć tego pięknego yy, cienia Petal, ale tutaj właśnie połączę go sobie pewnie w zewnętrznym kąciku, ale bardziej ku środkowi idąc, więc sięgam po ten cień Smoke yy, małym pędzelkiem i w sam zewnętrzny kącik będę go tutaj aplikować. Poniżej y, tego mojego ciepłego brązu. Powiem Wam, że on jest taki trochę bury. Jest bury, jest ciemny, taki, no, ale nakłada się spoko. Tak jak Wam mówiłam, ten cień jest trochę bury, ale nałożony na y, powiekę trochę taki ciemny, y, ale y, nie można mu odebrać tego, że bardzo ładnie się blenduje i bardzo ładnie połączył się z tym brązem cieplejszym y, na górze. Więc za to na pewno plus. Teraz, tak jak Wam powiedziałam, zabieram cień Petal i y, jadę dalej ku środkowi powieki. Nałożę go właśnie tutaj, połączę go z tym moim cieniem Smoke i dam trochę koloru temu makijażowi. Nie będzie to makijaż y, full w matach. O. Więc tutaj muszę zostawić jeszcze miejsce troszeczkę na błysk. Troszeczkę ciemno i ten fiolet mm, nie ma jakiejś takiej spektakularnej pigmentacji.
Ale rozciera się fajnie. Tak to wygląda na tej powiece. Trochę ciężej mi było w ogóle nałożyć ten cień. Jak widzicie, też trochę dalej wyszłam niż na tej. Koniec końców nie wygląda to źle, chociaż myślałam naprawdę, że ten fiolet będzie bardziej napigmentowany. Teraz przyszedł czas na błysk i palcem nałożę sobie wewnętrzny kącik ten cień krystal. Mamy tutaj, jak widzicie, trzy błyski, ale ta orchidea taka niebieska, no tak trochę nie do tego makijażu, chociaż mam wielką ochotę zrobić sobie kreskę w tym cieniem. Ale ten błyszczący bardzo ładnie tutaj rozświetlił wewnętrzny kącik i też się tutaj spoko łączy. Widzicie, ja go tutaj łączę z tym fioletem, ja zaraz sobie jeszcze to pędzelkiem ładnie rozblenduję. Ale nałożony palcem wygląda naprawdę ok. Pewnie nałożony jeszcze na glitter primer yy, dałby większy błysk. Oj. Ale i tak uważam, że nie jest yy, źle. On ma takie lekko, ma takie lekko różowe y, drobinki. On jest taki lekko różowy, więc fajnie mi się z tym fioletem w miarę łączy. Więc ja teraz biorę pędzelek i wszystko sobie właśnie tutaj rozblenduję, żeby uniknąć tych brzydkich przejść. Tak to się prezentuje. Pozostała nam y, jeszcze dolna powieka y, i na dolną powiekę zaaplikuję bronzer, ponieważ on jest taki y, ciepły, lekko ciepły, neutralny. Ten cień na y, załamanie powieki jest bardzo ciepły, natomiast ten jest mega y, chłodny, więc właśnie tym bronzerem, na, ten bronzer nałożę sobie właśnie na dolną powiekę, bo nie chcę takiego chłodnego makijażu. Ok, nałożę go na całą długość i w wewnętrzny kącik y, zaaplikuję ten cień Cooper, czyli to złotko błyszczące. Tak to wygląda. Słuchajcie, brakuje mi jeszcze tutaj y, czegoś, więc poza kadrem zrobię sobie kreskę czarną y, tym właśnie y, cieniem. Y, wytuszuję rzęsy, no i wrócę do Was z efektem końcowym. Nałożymy też sobie ten bronzer, róż i rozświetlacz. Co prawda ja mam tutaj troszeczkę nałożonego bronzera, ale zobaczymy, czy w ogóle to działa. Tak prezentuje się makijaż twarzy. Naprawdę, bo makijaż oczu, naprawdę podoba mi się. Te kreski też zrobiły e, robotę. Cień fajnie czarny, napigmentowany. Bardzo łatwo zrobiłam sobie nimi, e, nim kreskę. Troszeczkę tak dołożyłam sobie tego właśnie cienia Orchid, on nie jest bardzo widoczny. Niemniej jednak makijaż mi się podoba. Cienie są dobrze napigmentowane, ale tak jak Wam wspomniałam, mam wrażenie, że są takie burę.
Nie wiem. Ogólnie makijaż mi się podoba, ale ten fiolet mógłby być taki bardziej nasycony, nie taki stłamszony. Też ten brąz w zewnętrznym mógłby być bardziej e, ciepły. Jest tu w ogóle dużo chłodnych odcieni. To na pewno da się zauważyć. Przejdźmy teraz do makijażu twarzy. Mamy tutaj rozświetlacz, który jest mega delikatny, róż, który jest taki ceglasty i bronzer, który jest taki bardzo neutralny. Wygląda naprawdę według mnie spoko. Jak widzicie, najbardziej <laughs> zapigmentowany z tej trójki jest róż, więc jak nie używam różu, to dziś go użyję w małej ilości. Mam pędzel, biorę go naprawdę bardzo mało, strzepuję jeszcze o dłoń i nakładam. No, jest ok. Myślę, że on się sprawdzi w sumie dla większości cer. Ok. Miałam już trochę bronzera, tak jak Wam wspomniałam, ale tego kosmetyku, jak wiemy, nigdy za wiele, więc sobie dołożę. Podoba mi się ten bronzer, bo on jest taki neutralny. To sobie dołożę. I on nie ma drobinek, więc jest mega matowy. To mi się też y, podoba. Wiem, nakładam go na róż, ale spoko. Nie, ładnie wygląda, jak widzicie. On nam nie ociepli, on nam ładnie wykonturuje twarz. Dobra, muszę odłożyć. Wygląda ten bronzer naprawdę obiecująco. Teraz przejdźmy do rozświetlacza i tutaj mam największe obawy, jeśli mam być szczera, bo on jest taki... Hmm, nie wiem jaki tak naprawdę. Mam rozświetlacz już tutaj, jak widzicie. I on mi w ogóle nie potęguje tego efektu. To jest dla mnie chyba największa porażka. Tutaj nie mam rozświetlacza. O! Widzicie? Nic nie widzicie. A ja go tu nakładam i nakładam. I on jest mega subtelny i hmm, dla mnie szczerze w ogóle niewidoczny i chyba jest to największy fail tej palety, bo naprawdę nic nie widać. To jest taki puder rozświetlający, więc z tego tria bronzer i róż fajnie, rozświetlacz to totalna tragedia. I tak wygląda właśnie makijaż paletą Maxineczki Beauty Legacy, zarówno twarz, jak i oczy. Tak jak Wam wspomniałam, oczy spoko, ale dużo chłodnych odcieni.
Cienie bardzo ładnie się między sobą blendują, jest dość fajny pigment, więc mam nadzieję, że taka moja recenzja przypadła Wam do gustu. Dajcie mi znać, czy Wy miałyście tą paletę, albo czy teraz y, pobiegniecie do Hebe i kupicie ją, bo jak za piętnaście złotych dziewięć cieni, trzy produkty do twarzy, to naprawdę się opłaca. Ja Wam już bardzo serdecznie dziękuję za filmik, za oglądanie. Mam nadzieję, że dostanę kciuka do góry oraz subskrypcję na dole. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Pa, pa!